Foodbag firmy Nash. Jest to ulepszenie zwykłej torby do transportu jedzenia. Torba jest wyposażona w dwie przegrody. Jedna służy do przechowywania jedzenia i jest termiczna, druga jest zwykła, która posłuży nam do przetrzymywania naszych akcesorii w kuchni. Torba jest również wyposażona w przednią kieszonkę, która posiada jeden talerz oraz komplet sztućców. Torba ma bardzo mocny pasek, który ułatwi nam transport, a także posiada dwie kieszonki, które rozbudują naszą torbę, a także pomieszczą wszystkie potrzebne nam rzeczy w kuchni, a także jakieś drobne akcesoria.